Siemaneczko, widzowie, dzisiaj tutaj olciax Roblox z
Kapi!
Kapi and Roblox. Dobra, ja się zbieram do szkoły, słuchajcie. Zbieram się do szkoły. A! Zimno czy ciepło?
Ale ciepło.
Dobra, to się ubieram. Dobra, szukam spodenek. Ty, może takie coś. No.
Od
Sio! No ja. Dobra. Czemu ta mama nie gasi światła w pokoju? No.
Dobra.
Przynajmniej to ona płaci za prąd, a nie ja. <laughs> Idziemy na dół, słuchajcie, bo zaraz się spóźni. Plecak! O!
Proszę, proszę, ja mam do pracy, mam Gucci.
Matko, plecaka nie wziąłem. Szukam, szukam, szukam.
I wojanka, ale
Dobra, mama coś ode mnie chciała.
Ale
Jeju, ja się do szkoły spóźnię! Gasić światła, gasić światła! Szybko, mama! Bosiu! Się spóźnię! Nara! Słuchajcie, zaraz się spóźnię, nie no. Przecież to
Szybko, gdzie ty jesteś?
No, ja jadę autem. Dobra, 3 minuty. No nie! Minutę się spóźniłam już. Chyba żarty. Dobra. Przepraszam za spóźnienie, tylko 6 minut. Proszę, nie dostanę spóźnienia. Nie, nie dostanę.
Znaczy wiadomo.
O, ile można. O, pani nas zwolniła z lekcji, fajnie. O, te... Czemu ja mam szafkę? To jest moja szafka. Musisz być... Przecież jestem. Dobra. Aha, bo ja nie mam nic, słuchajcie. Telefonik, oczywiście. Many, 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 bo mi mama dała. Coś do picia. Mam.
Pić.
Teraz mamy... Co my mamy? Music. Będę, słuchajcie. Teraz lecimy z gitarką. Jak się gra na No taka sobie piosenka. To tutaj. Ti, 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 ti. Dobra, już chyba skończyliśmy tą lekcję. Teraz idziemy stala. Teraz idziemy na WF-ik. Teraz mam gimnastyczkę. Chyba mogę iść tak na gimnastykę. Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj w ogóle chcę wam, widzowie, coś pokazać, bo się nauczyłam nowej sztuczki.
Nie wiem, gdzie się tą sztuczkę robiło. Bo mnie taką fajną sztuczkę pani nauczyła. No normalnie, czekajcie. Gdzie to jest? Moment, dobra, słuchajcie, patrzcie. Chłop. I hello! Brawo ja, słuchajcie, brawo ja. O której kończę lekcję? O 14. Fajnie, fajnie. Jeszcze tutaj. Jeszcze jakieś fikołeczki. Jeszcze jakieś przewroty, salto. No, słuchajcie. Jeszcze dwie lekcje. Lecimy teraz, słuchajcie. Teraz mamy angielski. Okej.
Idziemy gdzieś.
Gdzie? Przecież ja kończę lekcję o 13.
Do szpitala.
Po co? Mama, przecież ja... Po co? Jeszcze ostatnia lekcja. A dobra, nie chce mi się uczyć.
Dobra.
To czekaj.
Siadaj do auta.
A tak miało być kolorowo dzisiaj, słuchajcie. Dobra, mówi się trudno. Mama, jest 13 godzina. Aj, dobra. Dobra, widzowie, słuchajcie. Widzimy się za chwilę. No, widzowie. Czekamy.
Hmm? Jeszcze nie. Zapraszam Marię.
No dobra, słuchajcie, widzowie. Widzimy się za chwilę. Bajo. Kiedy mogę iść do domu? Jestem głodna. No tylko picie.
Les, Maja!
Dobra. Dobra, słuchajcie, wychodzimy.
Dobra, idź do Maja. Maja?
Szybko do domu. Jestem strasznie zmęczona. Otwieram chatę. Ty, mamy nie ma. Otwieram chatę, otwieram chatę. Głodna. Zamykam wszystkie okna. O, się zmęczyłam. Sprawdźmy, co jest w lodóweczce. Uuu, goferki. W sumie nie za bardzo przepadam za goframi. Pizza. No, to jest coś. O, jeszcze jabłuszko sobie zjem po pizzy. O, już się tak zmęczyłam. Gdzie jest mama? Zadzwonię do mamy. Halo? Albo lepiej nie, albo lepiej. Idę na górę. Idę sobie posiedzieć w pokoju. Tablecik. I pogram sobie. Odpocznę sobie.
Trzeba
Wychodzę w piżamie. Co jest grane?
Masz szlaban.
No co? Słuchajcie, muszę w domu wybudować jakiegoś secret rooma, o którym mama nie będzie wiedzieć. <laughs> XD.
Nie.
Dobra, już chyba czas spać. Słuchajcie, sobie rękawiczki przebiorę.
Jakiś bacon.
Tak mi się spać chce, że wy nawet nie wiecie. Jestem śpiąca po tym całym dziwnym... No. Dobranoc. Słuchajcie, mam pomysł. Tak bardzo mi się spać nie chce. Szukam.
Napiszę wzrost polecany. To jest
Co?
Kubuś.
Gdzie ty, mama, jesteś? Co ty robisz? Wiesz, ja też mam. <laughs>
O,
Co robisz?
o, coś pomógł.
Mama, mogę iść na imprezę? Bo jest taka imprezka.
Zamknij to. Ej, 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 Ola, słuchaj, słuchaj. Opis.
<laughs>
Idziemy. Mleczko.
Mama, wiesz co? Idę na imprezę, zaraz przyjdę, okej? Idę się przebrać.
Idziemy. Mleczko.
A teraz idziemy na jednego. A teraz. A teraz. Dobra.
Idziemy.
Jak nie wiecie, jak się pisze sukienki Brookhaven, no to tutaj macie. Tak szczerze to nie mam pomysłu, moi drodzy. Ej, słuchajcie, cool. Dobra, idziemy na imprezkę. Tylko uznajmy, że ja jestem starsza, uznajmy, że ja mam 10 lat, okej? Czyli... Czekajcie, słuchajcie. Coś podejrzanie cicho w tym domu.
Woda mi zabyła auto.
<laughs> Widzimy się za chwilę. Co? Nie, nie mówcie, że tam jest moja mama.
Co?
Nic, wiesz. Uuu, hejka! Fajny parkiecik, widzowie. Świetne zakończenie dnia. Bardzo fajnie jest tutaj, słuchajcie, widzowie. Jestem chyba najmłodsza stąd? Nie, dobra. Taka średnia.
Ty, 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 ty. I tu przyszłam na imprezkę. Ale cool, słuchajcie, jest, widzowie. Robimy photoshopki. No. Zakończyć w ten sposób film, czy chcecie jeszcze zobaczyć drugą część? Bo oczywiście, że mogę wrzucić. Chyba, widzowie, w ten sposób będziemy kończyć ten super filmik. Jeżeli chcecie w ogóle drugą część, to zostawcie lajka i subika. Bye! Pożegnaj się, Kapi. A, spadłam! Ej, to się zsunęło? No. A szkoda. Dobra. Jeżeli chcecie następny odcinek z takiej serii historyjek, to zostawcie lajka i subika. Bye! Pożegnaj się, Kapi.
Siema.